Jak tytuł tego odcinka mówi, dzisiaj porozmawiam sobie, jak możliwe, że wygrałam 3 konkursy i jedną olimpiadę w jeden rok. Więc tak, na początku się przedstawię i powiem, w czym w ogóle wygrałam. Jestem laureatką konkursu kuratoryjnego z chemii, województwo mazowieckie, jestem laureatką konkursu kuratoryjnego z matematyki, województwo mazowieckie, jestem laureatką olimpiady chemicznej organizowanej przez Uniwersytet Jagielloński dla szkół podstawowych. Jestem również finalistką konkursu chemiczno-biologicznego nazywanego Chemek. Dam wam dzisiaj trochę rad, trochę spostrzeżeń moich, aby osiągnąć podobne sukcesy lub nawet większe. Moją pierwszą radą jest to, aby skupić się na konkursach tych przedmiotów, które Cię interesują lub są powiązane z Twoją przyszłością. Nie bierz udziału w konkursach tylko dlatego, że wydaje się łatwe. Pamiętaj też, że możesz nie mieć na końcu motywacji, aby się do nich uczyć, przez co w rezultacie nie osiągniesz swojego upragnionego wyniku. Ktoś mówi do ciebie, że ten konkurs jest bardzo łatwy, to możesz po prostu nie mieć motywacji do nauki niego, przez co nie osiągniesz upragnionego tytułu. Pamiętaj o tym, że wszystko może się wydać na pierwszy rzut oka trudne. Po solidnym przygotowaniu może okazać, że ten konkurs wcale nie był taki straszny, tak? Czyli po prostu jeśli jest łatwy, to może się okazać, że nie osiągniesz tego tytułu, a jeśli jest nawet trudny na pierwszy rzut oka, to może się okazać, że po solidnym przygotowaniu, po przeczytaniu programu merytorycznego i przerobieniu sobie całej teorii, będzie już bardzo, bardzo prosty. Będzie już bardzo, bardzo prosty i będziesz miał motywację, aby się do niego uczyć. Aby jeszcze siebie zmotywować jeszcze bardziej, ucz się z innymi, rywalizuj. Można na Facebooku znaleźć wiele grup, które zrzeszają osoby, które uczą się do tego samego konkursu, tak? I będziesz po prostu mógł razem z nimi rywalizować, razem z nimi się uczyć. Pamiętaj o tym, że motywacja i chęć w ogóle codziennej nauki, polecam tak 1-2 godziny dziennie nauki do konkursu, jest kluczem do sukcesu, tak? Co jeszcze jest kluczem do sukcesu? Oczywiście samo przygotowanie. Jak się przygotować do takich konkursów kuratoryjnych? Ja bym tak, jeśli chodzi o chemię, to polecałam wydrukować sobie program merytoryczny i po kolei punkt po punkcie przerobiłabym teorię. Po wytłumaczeniu teorii, aby przyswoić sobie ją, przerobiłam sobie 2 strony zadań lub więcej, jeśli tego oczywiście potrzebuję. Więc tak, na początku robimy teorię, na przykład mamy węglowodory, robimy teorię, oglądamy jakieś sobie filmiki na YouTubie i tak dalej. Jest bardzo szybko i łatwo przyswoić teorię i później sobie robimy 2 strony jakichś zadań, które znajdziemy na internecie właśnie z takiego tematu i przerobimy i tak i przechodzimy do kolejnego punktu.
Więc tak, po przerobieniu całej teorii, 1-2 godziny dziennie uczyłabym się na zadanie i skupiłabym się w 100% na zadaniach, a jeden dzień przed konkursem lub olimpiadą bym sobie jeszcze tą teorię powtórzyła, abym ją pamiętała na konkursie. Jeśli chodzi o matematykę, to należy sobie wydrukować na początku program metoryczny, zaznaczyć tematy, których się jeszcze nie umiem i przerobić sobie z nich teorię. Tak po kolei przerobić sobie teorię, jeśli takich tematów jakichś nie rozumiemy i zrobić jeszcze z nich jakieś zadania rozgrzewkowe, a później znowu w 100% się skupić na zadaniach. Więc jak widzisz, mój system polega na tym, aby robić codziennie zadania pod konkurs. Teraz jest takie pytanie, skąd wziąć dobre zadania, aby przygotowały nas do tego konkursu? Więc tak, można poprosić Gemini, tak, czyli taką aplikację, czyli takiego chatbota, na przykład zrób quiz węglowodorów. On zrobi wtedy quiz węglowodorów i będziemy mogli razem z nim się uczyć z tego quizu. Jeszcze fajnym źródłem zadań jest internet. Można sobie wpisać hasło takie jak sprawdzian z węglowodorów PDF, zbiór zadań z węglowodorów, zadania z węglowodorów, quiz węglowodorów i tak dalej. Można sobie powtórzyć, i to akurat nie bardzo polecam, powtórzyć sobie arkusze z przeszłych lat. Należy pamiętać, aby przy tym włączyć timer, aby zobaczyć, czy w czasie konkursu wyrobimy się czasowo w zrobieniu wszystkich zadań. Można jeszcze zrobić sobie arkusze z egzaminu ósmoklasisty lub egzaminu gimnazjalnego i bardziej tutaj celować w 100%. Jeszcze można zakupić pewne zbiory zadań. Polecam akuratnie, jeśli chodzi o chemię. Tutaj zbiór zadań Pazdro, bardzo fajny, więc to Wam polecam z całego serca. Albo takie zbiory Biomedica, tak, czyli takie oznaczone tutaj logiem z takim serduszkiem. Tak? I wtedy te zbiory zadań można sobie zabrać na przykład do klasy i w czasie klasy sobie przerabiać w czasie przerwy, w czasie klasy, w czasie lekcji, przerabiać sobie zadania z tych zbiorów zadań. Oprócz tego zachęcam do zaobserwowania tego kanału, na którym pojawią się treści o charakterystyce chemicznej lub matematycznej.
Oraz polecam, aby do mnie napisać na messengera Carmen Skowyra. Tak, ten messenger się tak samo nazywa jak ten kanał. I zapytać o ofertę zbioru zadań. Mam pewne zbiory zadań, które przygotowują do konkursów kuratoryjnych, tak? Czyli w Bulletin masz inny zbiór zadań, bardzo dużo zadań, które przygotowują konkretnie do konkursów kuratoryjnych. Oprócz tego można się jeszcze zapytać mnie o pomoc lub poprowadzenie lekcji lub poprowadzenie korków specjalnie dla Ciebie.